Zaczynamy więc kolejną bitwę, w której zmierzą się Emcef, a jego przeciwnikiem będzie Skorek. Gotowi? No to papier, kamień, nożyce, żeby ustalić, co zaczyna. Trzy, dwa, raz. Trzy, dwa, raz. Emcef będzie zaczynał. Mike dla ciebie. Jeszcze nie, ale jesteś na dobrej drodze. Dobra, czekaj, ja jeszcze uczę się obsługiwać urządzenia. Masz ten jest dłuższy. Głosu ma temat.
Pyk, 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 dobra. E, sprawdzimy jednak, czy jesteście gotowi. Jesteście gotowi, to zróbcie hałas! Na początek!
Okej, okay, e, Emcef, zaczynasz.
To był hałas na początek, a teraz opowiem ci twoją historię. Zostałeś zapłodniony, owszem, ale miałeś być dziewczynką, nie chłopcem. Ha, i na imię rozważali ci dać Zośkę lub Jolkę. A jakby nie wyszła dziewczynka, to rozważali na drugie aborcję. Jednak urodziłeś się chłopcem. I lekarz, co z tym fatem zrobić? Zapytał ojca. Ten do inkubatora spojrzał, po czym odparł. E, wygląda tak pizdowato, że może zostać. Ale z biegiem czasu zmężniałeś i zamiast jak pizda wyglądasz jak typowy chamski łuski farmazon. Właśnie się dowiedziałeś, dlaczego rodzice cię nie kochają. Yo. I generalnie rzecz biorąc, zapomniałem tekstu, ale pierdolę to, bo go sobie przypomnę. I nie będę rzucał jak jaką wolnę. A nie jak Jędrzej, bo to byłoby niezłe. Więc... Byłeś jebaną wpadką. Twoi starzy zastanawiali się, jak to mogło do tego dojść? Jak to mogło do tego dojść? To pytanie z pokolenia na pokolenie jest coraz bardziej zabawne, mordo, bo dziś pytasz, jak to mogło do tego dojść? Podczas masturbacji wyobrażając sobie obfity spust Conchity Wurst na Annę Grodzką. Skoro o masturbacji mowa, sam sobie sterem, żeglarzem okrętem, dolar to, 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 Toczkowi ostatnio na wino.
Dziesięć.
Ty zamiast pornoli używasz ligi angielskiej i krzyczysz se trzepiąc Manchester! Manchester!
Okej, to był Emcef, odpowiada mu Skorek.
Wiecie, że to słowo o zapłodnieniu? Dobra. Pamiętacie walkę Oseta z M C Blanty Kręce? Pamiętacie.
Emcef, blanty kręcę, zajebista ksywka.
Właśnie. Tak, właśnie. M C, w tonie M C zajebista ksywa. Uświadom sobie, że jesteś ze Świdnika, a nie z Lublina. Z Lublina, dobra, lecimy dalej. Więc tak, masz na nazwisko Grzywaczewski. Więc można przyjąć, że z nazwiska to jesteś kurwa tym kurwiakiem z grzywą.
Jechać jest mi ciebie jest przykro. Mimo że to nie jest spontan, ale z niecierpliwością czekam na kolejny tutorial. Bo tak naprawdę pierdoliłeś tam takie bzdury, że aż się dziwię, że na pewno chciałbyś nawijać jak jakiś czarnoskóry. Z tym, że, ale on ma na sobie tak mało skóry i to cię onieśmiela, że jak zamyka oczy, to mu się dupa otwiera. Ty słaba kopio rapera, łona K N-a i żadna maska nie uchroni cię, żeby nie zauważyć tego zeza. Jesteś pizdą, więc idź stąd. Nie dla ciebie jest hip-hop, masz takiego zeza, że chyba kobra była twoją okulistką. Okulistką.
Dawaj, dawaj.
I ziomek, sprawa tu jest prosta, bo nie kupisz tu zwycięstwa, kurwa, jak Juventus mistrzostwa.
dziesięć.
I mówisz mi coś, ziomek, o Manchesterze czyżby? Ja cię wypierdolę z klubu, ale najpierw cię wezmę na widły.
Okej, to był Skorek, odpowiada Emcef.
Dobra, kobra? Mówisz kobra. Wstyd ci będzie wracać na bałuty z takim wpierdolem, bo te wersy są grube. Kurwa, kobra na ciebie tak krzywo spojrzy, że i się zez wyprostuje. Masz mordę jak garnek, jebane wodogłowie i jesteś burakiem strasznie chorym. Gorączka? Zagotujesz się ze wstydu, bo cię tutaj wpierdolę, a smakować będziesz jak barszcz czerwony. Yo. Kulinarnie? Skoro kulinarnie, jesteś takim debilem, że wpierdalasz karton mleka na kolację. I myślisz, debilu, że stado owsików, które masz na języku od lizania dupy raperom, się zamieni w owsiankę. Yo. I a propos Manchesteru. Chciałeś być piłkarzem i grać na prawej obronie, ale skończyłeś na zmywaku jak debil. Zawsze coś. Nadal zajebiście czyścisz. Gary, Neville. Widzisz? Nawet twoi fani mnie spropsują, bo wersami o Manchesterze mogę cię wpierdolić.
dziesięć.
Twoja wygrana ze mną to jakby George Best wlewał za kołnierz Erika Cantony.
Okej, to był Emcef, odpowiada Skorek.
Dobra. Dobra, dobra. Kurwa, teraz trzeba sobie to przypomnieć.
Skąd wiedziałeś? Wystanie mi pisanka. Dobra, dobra, lecimy. Lecimy, dobra. Yy, a propos Juventusu, ziomeczku, w tych czasach masz za ten twój chujowy rap powinieneś chodzić w pasiakach. Kurwa, i zapomniałem. <laughs> Czekaj, powinieneś chodzić w pasiakach. I taka prawda. <laughs> Kurwa, nie przypomnę sobie tak. Aha, przypomniałem sobie. Yy, słuchaj, ja ci y, prawdę powiedzieć muszę. Y, wtedy nie przyjechałem, bo Teodor kazał mi odłożyć twoją egzekucję. Więc... Więc tak naprawdę, ziomeczku, weź to streść już, bo po tej bitwie skończysz jak Nicolae Ceaușescu. Nie, nie znacie. <laughs> Gimpy nie znają. Więc kurwa nie protestuj, bo nie masz tutaj, bo szans tutaj nie masz. Ogólnie Teodor czuje się, jest, jest mi przykro, że walczy ze mną taki cienias, który nawet kurwa chujowo leci na pętlach. Pół Polski ci nienawidzi, a po drugie pół cię nie zna. Więc Emcef lepiej nie otwieraj mordy, bo z ryja ci kurwa jebie jak bezdomnemu z torby.
dziesięć.
I ziomek, właśnie tak to powinno wyglądać. Mimo kurwa ziomek, że to nie jest spontan. Ale ja lecę, lecę z, bez bitu czy z bitem na pętlach. Teodor, nie zapraszaj go, mam nadzieję, że się kurwa uczysz w końcu na błędach.
Okej, to był Skorek. Ostatnia odpowiedź Emcefa.
Yo. Sprzedałeś cztery tysiące siedemset płyt, ale rozkminmy dlaczego. cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć kibice, jedną mama, fani rapu zero. I kurwa mać, słuchają ci kibice, którzy o rapie pojęcia nie mają wcale. Kiedy mówisz, że freestylowałeś z Geeksem, oni myślą, że robiłeś nóżki z Ryanem. Jesteś jebanym błaznem, niechcianym w rapgrze, zbesztanym strasznie w tej walce. Więc będziesz miał do wyrywania panien szansę jak V N w żabce. Najtańszy pasztet. I generalnie ruchałem twoją niunię i powiem, dlaczego to zrobiłem. Przyszła do mnie i błagała o seks, bo ciebie bardziej od niej podnieca twoja chujowa walka z Tyminem.
Yo. Zresztą, po pierwsze, panny ci unikają. Po drugie, jak już mają coś z tobą wspólnego, to leją na ciebie i niezbyt są skore, by zobaczyć w tobie jakieś plusy Skorek. Summa summarum zmień ksywę na testy ciążowe. Tak, trzeba nadążyć z myśleniem, wiem. I
dziesięć.
generalnie jesteś z Łodzi. Pozdrawiam Greena, Boneza, Oseta, bo spytają ciebie, jak tam z Emcefem w tej Warszawie. Wymyśl kurwa jakąś dobrą ściemę, bo chuja pokazałeś.
Bardzo na czasie, okej. Ostatnia odpowiedź Skorka.
Ostatnia odpowiedź. Muszę cię Emcef odstrzelić, bo rodzice zrobili cię na próbę, tylko kurwa zabić zapomnieli. I nie wiem, czy się bali, czy może nie mieli odwagi, ale jakbym był Emcefem, to bym się kurwa poddał eutanazji. Dobra. Eutanazji. Dobra. Jeszcze raz ci powiem, Leszku, że skończysz po tej bitwie kurwa jak Nicolae Ceaușescu. Żeby każdy mógł skumać. Na YouTubie sobie sp- Na Google, tak jest.
Dwa razy sprawdzimy.
Eee, dobra, eee, dalej. Eee, więc tak. Eee, kurwa. Powiem ci jedno, Emcef. Do horroru bez charakteryzacji, bo masz tak brzydką gębę. I jeszcze jedno, kurwa, nie jestem pewien, ale rysy masz twarzy, jakbyś, kurwa, pochodził z Niemiec. No. Z Niemiec. E, kurwa, no zapomniałem, <laughs> zapomniałem. E, jakbyś pochodził z Niemiec. E, Emcef. E, I generalnie, kurde, e, ja tutaj mam wokale stale, a ty w Lublinie jesteś poza kotem, filozofem, dolarem. Kurwa, wszystkimi po kolei, ziomku. Bo w Lublinie taki chuj, kurwa, dla ciebie nie jest podium. I bo jesteś złą sławą owiany. Y, taka prawda, stary, złą sławą owiany, hashtag biały. I kurwa, Emcef, ja ci powiem jeszcze, powiedz mi, jak to jest mieć przejebane we własnym mieście, <laughs> kurwa.
dziesięć.
Dlatego, ziomek, ja tak to rozkminiam, to chyba dlatego spierdoliłeś do Lublina, co? <laughs> Mało tego, ty chciał dostać, to chciałbyś dostać tutaj w chuj yy, wrzawy, ale to już wiem, dlaczego szukasz, kurwa, pracy, jak przyjechałeś do Warszawy.
Okej, to był Skorek. Cała bitwa za nami. Chłopaki jak zwykle trochę pozapominali, ale to chyba się staje pomału tradycją. Okej, pytanie do was wszystkich.
Nagrywka.
Czy uważacie, że w tej walce lepszy był Emcef?
A może zwyciężyć powinien Skorek? Jeszcze raz. Emcef czy Skorek? Tę walkę zwycięża Skorek.